Siemanko ludziska, z tej strony Max nie umie grać. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą rozgrywkę naszym vampiro elfem, tym naszym pięknisiem, ale dziś wyjątkowo nie sam, z kim?
Siema, siema. Tu Sali.
No, ładnie się przedstawiłeś. Będziemy oczywiście kontynuować grę, w czym widzicie w Blessie, nie? Unleashedzie. Naszej zajebistej grze, no non-stop rantuję od góry do dołu za różne przewinienia, drobne, małe.
No.
Po prostu powiem jedno, czemu odeszłem z gry mając trzeci level? Dosłownie. Ale teraz coś, coś z nią jest nie tak.
Tak tą grą jest. Albo ją lubisz, albo ją hejcisz.
Oj tak.
Nie ma żadnego średniego <laughs> na tą grę.
To prawda. Pokazują mi oczywiście leżącego ptoka i będziemy musieli ptokowi pomóc. Oczywiście robiąc F.
Muszę poczekać, bo <laughs> będę musiał dolecieć.
F. Aha, ty musisz dobiec, dobra, to ty dobiegasz, a ja mówię o ptaku, który muszę mu robić F to, pre, e, F to heal. Dosłownie mam ten mem F to pray respect. Dosłownie. Ten stary mem. I ten jeden odgłos, pym, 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 rytu, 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 dosłownie, kurde. Ten sam odgłos, to potem ci rąbie w łbie. Aha, muszę e, zbierać roślinki, klikając F to respect. Dobra, biegamy, biegamy, to nie ma sensu, bo to kurde Giovanni, Giovanni, Gio My name is Giovanni Giorgi. I, want, I like to create music.
Moja piękna postać.
Kurde, tego pięknisia trzeba spotkać, to jest... Gdzie mamy Giovanni? Gdzie jesteś, Giovanni Giorgio? Aha, zapomniałem, że e, moja twarz zakrywa minimapę. Zawsze moja twarz musi coś zakryć.
E, zapomniałem, jak grać.
G, G. Ubrałem z automatu, przytrzymując klawisz G jak gówno, mogłem e, ubrać automatycznie mój sprzęt. To coś pokazuje. A ten dziwny flash, co widzieliście, to było przejście. Tak naprawdę. Było kogo... Kogo? Giovanni Giorgio. Kogo? Aha, bo ty... Bo ty będziesz... Bo ty... Twoi rodzice umarli. Przepraszam z żarty Giovanni. Ja nie chciałem, ja chciałem być miły, ale jesteś w grze z niskim budżetem. <laughs>
Chcę podać, że na którym kanale jesteś?
Ej, już sprawdzę. Jak się to sprawdzało?
No i w prawym górnym rogu.
Niestety nie jestem w stanie to sprawdzić, ponieważ zakryłem prawy górny róg.
Channel.
Wszystko, co jest prawe górne, jest zakryte.
No, mam problem z znalezieniem ciebie. <laughs>
Ma Maxcantplay, jak co, to mój nick.
Próbuję cię znaleźć.
Proszę patrzcie, widzisz, o, chaszcze się ruszają, jak w nie wchodzę, tak trochę. No, w ogóle te, patrzcie, się dzieje z tymi cieniami, kurde. Te cienie tańczą, tańczą jak parabole. Parabole tańczą, <laughs> tańczą, tańczą, tańczą. O, jak można było sfailować questa? Będziemy musieli jeszcze raz pogadać z Giovanni Giorgio. Mhm.
A, prawdopodobnie to tak nie będę cię widział, dopóty nie pójdziesz dalej.
Kurczę. Prawdopodobnie tak.
Bo to jest Bless.
Bo tutaj jest tak, że
To jest Bless. Bless. Mo- możesz już zacząć rant, jak chcesz.
początek, jak jesteś na tej farmie,
Jestem, a gdzie indziej?
to trzeba trochę pójść dalej.
<laughs> Jestem na farmie. Kurczę, a, a głupi Giovanno Giorgio, kurde, mi zawraca mi dupę. No.
Może inaczej.
E, e, drodzy Państwo, ja, jeżeli chcecie pooglądać e, cie, e, rozgrywkę, a ty, e, e, main story, to nie u mnie. Bo ja będę przeklikiwał, bo jest to tak nudne, tak patetyczne, aż mi się po prostu odechciewa. Dlatego mówię, jestem człowiekiem, który odpadł. E, aha, i tu jest ten cały main boss i tu można sobie pogadać. Jestem przy tym wilku.
A, to teraz muszę znaleźć, na którym channelu jesteś.
Channel dwa mi pisze tu. Mam, mam H dwa, ale nie wiem, czy to nie jest po prostu, że coś więcej.
Powinno być to.
Jestem koło tej babie, czy trzech dzieciaków, co...
A. <laughs> To tu jest.
O, moja cebula przyszła! Patrzcie na niego, drodzy państwo. Patrzcie na niego, jaki jest piękny. Nawet nie wiem, jak się macha. E, patrzcie, patrzcie, piękno w samym sobie. Normalnie cud inżynierii niemieckiej, drugowojennej. Prawdziwy kunszt, prawdziwa rasa.
Coś wypluło, ale nie wiem co.
E, Mordor by się tym nie powstydził, wypuszczać coś takiego do wojny. Defeat the Walking.
To jest, to jest razem, wiesz, to jest...
E, musiałbyś... A jak się tu party w ogóle robi, bo ja nie mam pojęcia. Nic nie mam pojęcia, ta gra jest nieintuicyjna.
On jest... On jest jak ten z Expendables.
<laughs> Coś w tym jest. Spałem ci frienda, to trzymać T.
Czekaj, czekaj, w ogóle... Invite to party, widzę. Coś.
A potem, a potem, e, potem trzyma się G jak wiadomo co. O. I teraz ja...
Kurde, ja nawet nie pamiętam, jak ja.
Czemu koleś w czterdziestym pierwszym... Naprawdę ludzie nudzący się e, paskudnie w tej grze, jest ich pełno, nie mają co robić, łażą, zabijają bossy.
Ja, bo mi się nudzi. <laughs> On łazi na każdy channel i wybija. Pewnie znowu zbierałem na achievementa, zabij bossów ileś tam. A łatwo mu zabijać to, więc
Wow! Cia! For the Gondor!
się obudził.
A wiesz coś, wiesz coś takiego, że Ranger ma ograniczenie strzał? Pierwszy raz mam grze, w której nie mogę za dużo sobie postrzelać, bo...
No.
O, spacja, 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 bo... O, failed. No git. Ale mi nie zależało, żeby się z tego wydostać.
To się pokręcić. Ja jestem jak ten...
No i teraz muszę czekać, aż e, reloada zrobię.
Jestem jak ten... O, pierwsza gra, która ci... Masz amunicję, musisz ją wymieniać.
I jednocześnie to jest plus, bo większa imersja, ale gdyby ta gra nie miała um, jako takiej story, to, to, to imersja byłaby lepsza.
Część tak jak...
To nie jest imersja.
Jestem mis... Jestem mystic.
A jestem wielkim wampirzo elfem.
Zostawiam, zostawiam kulki.
Kulki cebuli.
Ty cebulę zostawiasz.
No.
Ona uzdrawia jedynie Polaków. O, tak power, dziękuję.
Jakieś tam bufy.
Nie! Pokonałem! Trwało to aż minutę! Normalnie. Człowie, e, drodzy państwo, drodzy mili.
Pierwszy boss.
Nie.
World boss.
Uuu.
Chyba.
Dobra, e, takie mam pytanie, bo prawdopodobnie by się pokazało.
Nie, World boss.
Jakie są twoim zdaniem minusy e, tej gry? Opowiedz.
Ja mam opowiadać?
No? Przecież ty bardziej znasz tą grę niż ja.
No, chyba jak się przegrało sto siedemdziesiąt godzin w tą grę, to raczej coś tam się wie.
No, no, no. No prawda. Jaki jest najbardziej taki rażący, ujemna rzecz w tej grze?
Znaczy, no, hmm. Staram się tak przybliżyć trochę na temat tego, chociaż ten już trochę przerwy miałem nad, z tą grą. No ale niestety w, w tej grze to jest taki typowy średniak, bo mamy tutaj różne produkty takich typowo średniaków w porównaniu do różnych innych gier. Fakt, że tutaj ludzie, niektórzy dużo grają, zwłaszcza bo na początku boom, że, że jednak trzecie podejście Blessa, aż ludzie chcieli zobaczyć, czy, czy ten odgrzewany kotlet tak zwany w ogóle wyjdzie na świat i będzie czymś lepszym niż tylko totalnym krapem, jak to poprzedniczki dwie. Ale jeśli chodzi o tą wersję teraz Bless Unleashed, no to ciężko mi powiedzieć, czy jest lepszy, czy nie jest lepszy od poprzedniczki, ale wiem tylko, że mm, niczym się prawdę mówiąc nie różni od większości gier. Nie ma takich jakichś, nie wiem, innowacyjnych jakichś rzeczy, których byście e, specjalnie chcieli wejść do tej gry i zobaczyć ją, że czymś zaskakuje niż e, inne większość gry. Jest to taki, powiedzmy, no action. Ma w sobie po prostu aspekt actiona, ale tak do końca nie jest taki action. E, jeśli chodzi o mm, takie typowo mm, rzeczy, które mogą was zwłaszcza przeszkadzać, to to, że niestety, ale to jest taki typowy grinder. Mm, po praktycznie trzydziestym poziomie, zwłaszcza kiedy kończy się main story, to prawdę mówiąc e, zaczyna się grindować, więc to jest taki, taki o, Black Desert, prawdę mówiąc, bo potem maksymalny poziom czterdziesty piąty, ale już od trzydziestego wzwyż zaczyna się górka.
Kurwa. Mamy, masz na myśli, że tutaj jest bardzo źle zoptymalizowany system, w którym od pewnego momentu dostajesz ścianę i musisz mocno grindować, tak?
Praktycznie po prostu tyle expa potrzebujesz, a nie ma takich zbytnio zasilania, które byś mógł od razu poziomować. Praktycznie gra się kończy na około trzydziestym, trzydziestym drugim poziomie i od tego momentu, prawdę mówiąc, musisz robić tak jak w wszystkich mobilnych grach typu daily, weekly, żebyś dostawał właśnie ten exp taki porządniejszy, bo tak to jest bez tego, to prawdę mówiąc używasz pełno różnorodnych buffów, które po prostu aż ci srają, za przeproszeniem, przez całą grę, żebyś ich używał, choć one i tak nie wiadomo, strasznie dużo nie, nie dają.
A, a, rozumiem.
Ale co więcej, jeśli chodzi o minus tej gry, no toporność. Wciąż toporność tej gry e, po prostu wychodzi dupą od strony, bo tak jak poprzednio te wszystkie Blesse wersje, tu wciąż jest ta toporność typu powiedzmy e, walczysz sobie z bossem i możesz przez niego dosłownie albo przejść, albo nie przejść, a jak już wykonujesz combo, to powiedzmy boss, który atakuje jakimś tam atakiem linijnym, to ty możesz na tyle combo wykonywać, aż przejdziesz koło niego, wysrać się przed nim i nagle umierasz.
Aha, więc dalej są toporność i opóźnienia jednak w walce, więc gra dalej prezentuje swoją, swoją jakość taką.
<laughs> Prawdę mówiąc, w tej grze,
Ugh.
dlatego jak już miałbym rekomendować, jakimi klasami tutaj grać, to najlepiej rangerami, bo z bliska,
Trzymaj się z tyłu, proszę pana. <laughs>
z bliska to po prostu będziesz dosłownie szmatą do bicia.
Też jak widzicie, drodzy państwo, opinia osoby mającej ponad sto godzin grania jest zawsze najcenniejsza moim zdaniem.
Oczywiście, no wiadomo, raczej nie jestem jakiś tam wygadaną osobą, która będzie omawiać, jak jest ta gra spieprzona. Też ma tam swoje dobre strony, w końcu grałem to przez jakiś czas, ale
Normalnie pasuje z tej prawej bandy, patrzcie, normalnie kolejka jak do
kolejka do cebuli
cebuli, no. Albo po prostu do warzywnego e, e, koloryzowane tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi Warszawa.
<laughs> warzywnego. O, jeśli chodzi o to, jak dobrze mi się grało w tę grę, to prawdę mówiąc, sama walka i prawdę mówiąc content, w którym odblokowujemy dungeony i też walki z bossami jest ciekawa, bo każdy boss ma tam jakąś swoją mechanikę. Fakt, że jest to zrobione jak zrobione i czasem to naprawdę kuleje i aż boli w oczy i już nie mówię o historii tej gry, bo to prawdę mówiąc nawet się przeskipuje, bo ona jest tak po prostu lelawa, że jest, no nie da się po prostu to,
Tak, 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 tak. Nie. Ja nie umiem, nie umiem. Nie umiem po prostu jakby po prostu zwyczajnie
tak jak macie produkcję typu, porównanie, nie będę porównywał tej gry w ogóle do tej gry, ale typu wszystkie sagi Finala na przykład, to ta historia ciąga, tak? A tutaj to jest taka z-, zapchanie dosłownie tej części, żeby jakiś rol był jakiś i,
e, dać ci no, no, pretekst do bicia się z innymi ludźmi, o.
i tyle, nie? Ale już nie mówię o sam, nie wiem, zrobienie tych cutscenek e, przedstawiających tę historię jest po prostu tak żenujące, że prawdę mówiąc Mario Bros. Mario Bros. By był ciekawszą historią niż, niż tutaj, no.
<laughs> Jeśli chodzi o, o to minus, no ale
E, your princess is another castle.
jeśli chodzi o sam content Plagueis, Plagueis Enemy, no jest nawet całkiem dobrze przedstawiony.
Uhu.
Nie mówię, że klasy nie są e, złe, no ich skille też są bardzo ładnie przedstawione, chociaż widziałem lepsze. E, ja, ja prawdę mówiąc e, zacząłem grać Crusaderem, to tak zwany hmm,
Ni to paladyn, ni to D P S.
e, tank chyba, ale jeśli mamy się doszukiwać tutaj Świętej Trójcy w tej grze, to nie do końca to tak wygląda.
Znaczy, że e, chcieli zrobić coś innego i im to kompletnie nie wyszło.
Bo prawdę mówiąc,
Coś czuję, że mieli wysokie ambicje, ale już nie mieli możliwości. A spotkałem kolejnego buga. Dwóch obrońców stało, dawało się klepać Rogue'owi i nic nie robili. Gratulacje. Początek gry jest tak trudny, ale nie trudny, a trudny do przetrawienia, że nie dziwię się, czemu odpadłem na trzecim poziomie.
na temat tej całej Świętej Trójcy, to prawdę mówiąc, tą grę można przejść na D P S-ach. Wcale nie trzeba mieć healera, wcale nie ma trzeba mieć tanka, choć już nie powiem, że to jest nawet nie jest tank, bo tutaj nie, nie, nie mylcie się z tym, że macie wojownika, że ma tarczę i tam miecz, bo to nie jest tank. W tej grze nie ma czegoś takiego jak tank. Fakt, że macie tam dostępne różne skille, czy tam mm, inne jakieś do, dodatki, żebyście zwiększali sobie agro, ale na przykładzie, na przykładzie dam na przykładzie Tery. Jak nie mieliście wystarczający damage, przyszedł taki berserker, który po prostu milionami krytów walił, że nie potrafiliście utrzymać tego agra.
Co ja tu robię?
A tutaj no, podobnie jest, na chwilę macie te agro, ale po jakimś czasie i tak D P S-y prze-, przechodzą, więc prawdę mówiąc tutaj większego powodu posiadania tego tanka nie jest. Jedynie to bardziej coś jak A I K, wrócę do tej gry, że jest ten wojownik powietrzny jako lider bardziej, Crusader jako lider, czyli on ma takie większość to buffy bardziej, które wspomagają.
Więc teraz tłumaczysz y, akurat klasę, którą akurat nie gramy teraz. Jest to ta, co widzieliście na początku, ta do wyboru, ta pierwsza klasa i to był Crusader tak zwany. A, teraz się teleportowaliśmy do głównego huba, tego miasteczka, gdzie są wszyscy ludzie.
No.
I jakby się ktoś pytał, co tu w ogóle się wydarzy, bo wiesz, Sali mówi o tym, a ja robię swoje, nie? Żeby nie było. Tak ci przerwę, tak przy...
Sam chciałeś posłuchać. <laughs> Nie muszę mówić, jak nie chcesz.
Nie, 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 to jest dobrze, że mówisz, tylko wiesz, ja lecę jak ten durny, nic nie tłumaczę, co się dzieje, a potem będę mieć dobry <laughs> problem. No ale co tu się dzieje? Ja tylko biegam i zbieram questy. Ja nawet nie mogę wytłumaczyć, co się dzieje w tym świecie. Po pierwsze, nie czytam ściany tekstu, bo nie lubię czytać ściany tekstu i o tym dobrze wiecie od samego początku, że nie lubię czytać ściany tekstu. Final ma, jeżeli mam porównać gry M M O, które ja gram, to między innymi Final ma przewagę to, że nie muszę czytać ściany tekstu, bo sami mi to powiedzą. To jest ta jedyna różnica. Main story, który nie ma podkładu dźwiękowego.
A kolejna zabawna rzecz, którą tu chyba gdzieś widziałem, zaraz wam pokażę, drodzy państwo, to jest ta babka z rasy tych wagrów, a ona jest łuczniczką. To jest stary N P C wzięty jeszcze z Blessa podstawowego i wrzucony tutaj. Kolejny problem. Jak chciałbym grać łuczniczką na przykład właśnie z tej rasy? Nie mogę! Elfy, łuki. Człowiek ma wziąć łuk? Prymitywny. E, ci wagrowie to zwłaszcza zauważyłem, że oni są tacy prymitywni, duzi, do walki, nie? Oni powinni używać łuku. Rozumiem, że nie musieliby używać magii, ale nie mogliby używać łuku. Nie, łuk tylko elf. Bardzo mnie to wkurza, że strasznie zrobili gender lock, a w poprzednim Blessie tego nie było.
No, to jest niestety ten minus, co ludzie pamiętają, że mieli dosłownie bardziej wolność wyboru rasy i, i klasy, a tutaj niestety zablokowali to. Prawdopodobnie może to odblokują później, ale no, jest jak jest teraz.
Jakby ktoś powiedział, I don't think so, e, e, Paul.
Zważywszy na to, że <laughs> zwłaszcza, że N P C są, które mogą używać, a ty nie możesz, nie? To,
Znaczy, N P C-ty są e, z poprzedniej, poprzedniej wersji gry, o, jakby to powiedzieć. Tak naprawdę.
tak jak omawiałem, mówię na Players Enemy, znajdziecie tutaj też zabawę. Jeśli chodzi o aspekt Players Player, to tutaj też można znaleźć zabawę.
No też przy okazji, o, o do, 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 dobrze zacząłeś właśnie. Jakie tu jest podobno P V P? Jakie tu P V P w ogóle jest?
No, prawdę mówiąc, P V P jest tu bardzo otwarte, bo mm, no, może tak jak zauważyli, możesz tu zauważyć, e, koło minimapy masz, e, tak zwaną taką ikonę zamku, tak jakby, czy coś takiego. W tym miejscu jesteś po prostu chroniony przez... E, ogólnie nie mogą tutaj używać Players Player, ale są miejsca, w których możesz, bo prawdę mówiąc mamy coś takiego jak,
Oh my gosh. Tu od razu item shop mi wyskakuje, że mogę kupić sobie kartki do skillów. Bless briefy jakieś. I piszę tutaj te prawdziwe pieniądze prawdopodobnie to są. Pursze, tak. Ja nie mogę, jaka ta gra też, kurde, a my, whale, gdzie są moje whale? Ja tą, na tą grę muszę zarobić. Przepraszam, zaraz ci przerwałem, ale nie mogłem z tego ścierpieć.
co ty, no, jak każda inna gra free to play musi się bronić item shopem. Jeśli chodzi o Players Player, no to tutaj mamy otwarte, bo możemy, dojdziemy już do takich map dalej, gdzieś tam na około trzydziestym poziomie, e, w których po prostu możemy wchodzić na mapę, gdzie możesz po prostu, wystarczy włączyć specjalny guzik i tam możesz napierniczać się dosłownie Players Player, więc tam też są dostępne questy, więc to tak e, przypomina pełną grę, jak to się tam nazywało. Jak to tak chyba było.
ArcheAge? Myśmy to kiedyś, kiedyś chyba...
Tak. Tak, tak, ArcheAge to, że w pewnym momencie wchodzisz na mapy, bo tam było powiedzmy drugie Alliance, to akurat nie ma, ale tam po prostu wchodziłeś, że mogłeś się już napierniczać, nie? Tutaj podobnie też jest, tylko że musisz załączyć dopiero taką, taki mod, który możesz kogoś zabijać, nie?
Mhm.
Więc to też, oczywiście są też e, mm, areny, gdzie walczą ludzie trzech na trzech i też jest e, mm, Battlefront, w którym ludzie walczą piętnaście na piętnaście.
Aha.
Więc zawsze coś tam jest trochę.
A na Worldzie nie ma P V P, tak jak kiedyś było w Blessie.
Znaczy tu, tak jak ci powiedziałem, jest. Tylko musisz po prostu dojść do odpowiedniej mapy, w której możesz już odblokowywać previous player, że możesz się zabić tam. Mogą cię otwarcie zabić, dosłownie, jak będziesz robić questa. Tylko to jest o wiele dalej.
A to jest daleko, to... Mogę nie dojść.
I
Dosłownie do tego miejsca.
jest to no, daleko w poziomowaniu i historii, ale prawdę mówiąc, jak ja grałem osobiście na tych mapach, gdzie mogłem się zabijać ten, to ani razu nie zostałem zabity przez previous player jakiejś osoby.
I, brałem, i grałeś solo wtedy.
Tak, i grałem solo, więc to nie jest tak, że mało co wejdziesz na mapę, to cię tysiąc ludzi przyjdzie i cię będzie masakrować. Każdy respawn, tylko będą czekać, aż wyjdzie z respawna. Nie, akurat tu akurat nie masz tak. Jak ktoś po prostu chce się napierniczać, no to się, nie wiem, umawiają i się napierniczają. Ale tak, żeby cię specjalnie ktoś zabijał, no to,
Aha, na ustawkę. <laughs> Na ustawkę, nie?
to nie uświadczyłem jeszcze tego, żeby ktoś mnie po prostu zabił po drodze.
Teraz mamy tutaj pokazane, jak nie projektować rzeczy trzy D w trakcie ich klikania. Oczywiście, ja już poprzednio mówiłem, kolesie z maskami, od razu wiadomo, bad guys. Jak widzisz go, wiesz, że zły. To co on robi w mieście? Kto go wpuścił? Przecież to widać, że jest zły. <laughs> Jakie to, jaka ta gra jest czarno-biała. Dobrzy, źli, koniec. Czyści dobrzy, czyści źli.
Nie, nie wiem, czy to nazwać plusem tej gry, ale tworzenie chyba, tworzenie chyba, nie wiem, postaci, że możesz z nich zrobić potwory, to chyba dobre.
<laughs> Znaczy nie, nie, mam na myśli e, teraz zaś o rol gry, nie, że widzę kolesie z maskami, jakaś tam historyjka się gadania pojawiła.
Jak w każdych innych grach po prostu masz grind, grind, grind i tyle. W pewnym, w pewnym po prostu e, aspekcie gry po prostu dojdziesz do końca, gdzie masz ten niby content.
Tak, tak.
E, a propos właśnie dostawania się do dungeonów tutaj, to musicie też zwracać uwagę na to, że jest tu tak zwany e, tak jakby item level, że nie wystarczy mieć poziom, ale trzeba mieć, ale trzeba mieć jeszcze sprzęt, żeby móc wejść na dungeony.
Aha, trzeba mieć jeszcze sprzęt, tak?
I warto po prostu z kimś chodzić, z jakimś tam, czy to gildią, czy tam jakimiś znajomymi, bo często jest tak, że po prostu ludzie tutaj no, no nie chcą iść z człowiekiem, który idzie pierwszy raz i nie chcą iść z ludźmi, którzy mają e, tam na tyle niski item level, że powiedzmy minimalnie wejdzie na dungeon i chcą z nim, wiesz, że chce już walczyć, nie?
Aha, rozumiem, rozumiem.
Ale e, ludzie często właśnie farmią, powtarzając wiecznie to samo i w kółko, i w kółko, więc no, Czasem po prostu ciężko znaleźć party, zwłaszcza jak wiecznie tylko ryczą na tam, na czacie typu e, szukam D P S-a z dziesięć K A P, czyli e, attack point.
Aha, i to jest ten cały znany item level, co w wszystkich grach e, M M O jest coś takiego jak e, level e, twojego ekwipunku, który determinuje podobno twoje, twoje damage, ponieważ jak gra jest źle zoptymalizowana, to tylko ważny jest item level, a nie umiejętności gry, jak to pokazał nam na przykład Final Fantasy, czy inne bardziej wyższe półki, lepiej dopracowane gry, które nie wymagają item levelu, żeby dobrze grać.
No, mo-, można powiedzieć, że mo-, można powiedzieć, że wystar-, możesz być tutaj kompletnym idiotą.
Tutaj jest tylko to.
Ważne, żeś miał wielki attack point.
Tak, nie wiesz, nie wiesz co grasz, nie wiesz co klikać, ale najważniejsze, żebyś zadawał duże obrażenia. O, achieve wpadł. A, właśnie, trzeba, trzeba zbić, tak?
Przede wszystkim ważne też jest, żeby sobie poziomować, e, skille. Na K masz skille, które możesz sobie poziomować.
A faktycznie mam Exploding, Lightning Arrow.
Odbloko-, żeby sobie odblokowywać, musisz przytrzymać tą tam spację czy, czy coś, żeby nowe skille odblokowywać sobie.
Okej, widzę, widzę właśnie.
Przede wszystkim patrzeć trzeba na skille, e, też na blessingi. Blessingi to są takie jakby, e,
Właśnie, właśnie wyśmiałem blessingi, bo tam jakieś kartki blessingów były.
no, bo to są blessingi, to są tak, tak jakby pasywne, e, wspomagacze do twych konkretnych skillów, które masz tam. No, masz tam ileś skillów i każdy z nich ma przypisany, e, blessing, e, który
Niby to jest no target, ale ja potrafię i tak go tapnąć. To, co to jest? No target? Target? Czy to są te typu, typu half target?
pół na pół raczej. No i potem są jeszcze class skille i klasy pasywne. I to też ma duże znaczenie, bo tam bardzo dużo się odblokowuje.
Aha, okej.
No.
Rozumiem. Teraz mam głupi grindowy quest typu weź pozabijaj i tyle. Dobra, to jak skończę tego... Ciebie skąd znam, ale nie wiem skąd. Ale wszystkie moje... A nie, bo ja cię znam, bo jesteś taki sam jak ten drugi koleś. Kolejny problem z tym grą. Widzisz N P C-ta i wiesz, że jest gdzieś jego obok, obok jest gdzieś jego klon. Dosłownie kawałek dalej jest jego klon. Od razu.
No to też jest ten mankament tej gry, w której jest po prostu nawet, nawet krajobraz w niektórych miejscach jest bardzo podobny do siebie.
Leniwość twórców. Leniwość, to jest po prostu leniwość. Nic więcej nie polecam. Zbyt podobny. Mieli Blessa pierwszego. Był on moim zdaniem jako tako dobry. A teraz zrobili to. Jest, jest to inna gra. Ma swoje nowe problemy. I tak naprawdę nie naprawili to, co chcieli naprawić tą, tą wersją. Powiedzmy szczerze, porwali się troszeczkę motyką na słońce, podejrzewam.
Twórcy tej gry.
Jak mówiliśmy, no totalny średniak. No.
Totalny średniak. Tu jest wiele rzeczy, których...
Trzecie podejście, fakt, że to wygląda lepiej, ale
No powiedzmy, no, ja już mówiłem wcześniej, ja musiałem zmniejszyć grafikę, żeby nie lagowało mi. <laughs> Ale wiadomo, zawsze znajdzie się moment, który możemy rantować. I mi się wydaje, że przy tym panu, kolejnym kopii, którego gdzieś w jego klona widziałem, powiem jedno, pożegnamy się. Pożegnamy się miło, tak czy siak, yy, suby, lajki, tak czy siak, widzimy się e, jutro, e, więc e, cześć i czołem, nara.
na razie.
Mogłeś więcej powiedzieć. No pa, no cześć.
Co mam mówić? Na razie, ha, pa, pa, dzięki za uwagę.
O, dzięki za uwagę, to przede wszystkim. Nara.